A dzisiaj udało nam się zebrać parę buraków. No to nie są może jakieś gigantycznie wielkie, ale też trzeba było przerzedzić grządkę, bo rośnie tam cała masa takich innych jeszcze maleństw. Więc te, które już takie w miarę się nadawały, wzięłam i wyrwałam. Nie? I co będziemy robić z tych buraków?
Będziemy robić takie buraczki w słoikach pokrojone.
Właśnie boję się, że z takiej ilości to tam za wiele nie zrobimy.
Mhm.
<clears throat> Więc raczej tak chyba na bieżąco może się je zje, nie?
A to znaczy?
Coś tam, coś się wymyśli na bieżąco, co to znaczy?
To znaczy?
To znaczy, że nie wekować w słoiki, tylko po prostu przygotować coś w garnku albo w jakiś inny sposób i zjeść od razu.
No.
Co jesz?
Jem sobie czereśnienki z lodówki.
Z lodówki to co, prawie jak lody.
<laughs> Ale czereśnia.
<laughs> Ale trochę zdrowsze niż lody, nie?
Normalne.
No, a co tam od dzisiaj u nas słychać na działce w ogóle? Co żeśmy nowego zaobserwowały?
I zaobserwowałam, że niektóre graszki rozkwitły.
Te pachnące takie, nie?
Mhm.
No, poza tym co? Trawa rośnie, tak? Pokażemy, jak rośnie nasza <laughs> trawa. Tadam.
Jest jakaś taka gigantyczna, nie jest.
No nie no, szału nie ma, nie? Ale to był test.
Aha.
Testowy trawniczek.
Mhm.
<laughs> Od miesiąca tędy nie chodzimy <laughs> prawie. O, motylek tam przyleciał na kocimiętkę. Zresztą kocimiętkę trzeba będzie niedługo przyciąć, bo już zaczyna tak słabo wyglądać. Widać tam tego motyla, bo zlał się z tłem. Dobra. A, i co nam? Ogórki zakwitły w sumie, nie?
Tak.
Idziemy zobaczyć ogórki?
Mhm. I moja kukurydza wypuściła jedną kolbę.
Mhm.
Od wczoraj nawet.
Tu się pozbyłam połowy mięty, nie?
Mhm.
Tutaj cały ten to była jedna część mięty. Tutaj jeszcze nam trochę zostało.
Mhm.
Nie licząc tam zielniczka, nie? Który jeszcze mamy.
No wiem.
No. Tu nam sałaty idą w kwiaty, ale to nic. Te są przepyszne. Zapomniałam musztardowiec, czy jak to tam mizuny, czy jak to tam się nazywa. Nie mam pamięci do nazw.
Ale są mega ostre.
No, a tutaj są o kwiatuszki. Kwiatuszki na ogóreczkach. Zobacz, nawet się zawinął tutaj wokół drutu. O, tutaj.
Mhm. Się złapał.
Czyli no, złapał się na drut. <laughs> <laughs> Jak rybka na haczyk.
<laughs> Mhm.
Nie? Ale i tak muszę jeszcze, wiesz co, linki poprowadzić takie pionowe do góry. Bo na razie mamy tylko takie poziomy druty, a żeby one miały ułatwioną trochę sprawę, to jeszcze zrobimy pionowe.
To będzie wyglądało, jakby wspinały się na drabince.
Dokładnie. No i tutaj ostatnio tak te cukinie coś niby rosną, ale zaczynają od połowy gnić. Nie podlewamy ich nadmiernie. Dlatego podłożyłam takie deseczki, chociaż nie wiem, czy to się w ogóle sprawdzi. Ktoś mnie puka w tyłek. O Jezu, jak to mogło zabrzmieć dziwnie. <laughs>
<laughs> Mama.
Słucham cię. O kukurydzy chcesz powiedzieć? No dobra, dawaj.
Tutaj mi wyrosła jedna kukurydza.
No, ale śmieszna, nie?
Wczoraj nie miała takich korzonków.
To była ta nasza pierwsza zasiana w domu jeszcze do doniczki, nie?
Tak. I już wypuściła kwiatki.
No. To jest kwiat, to jest chyba z tego, co pamiętam, kwiat męski, a to jest tutaj chyba żeński i to jak tam spada, ale zostaw na razie, bo zużyjesz.
I się chyli. <laughs>
<laughs> Dobra, tu jeszcze trzy rosną kukurydze, takie trochę mniejsze.
No.
No ale tamta była jako jedna, jedyna na próbę, nie? Wysiana.
I dobrze z nią wyszło.
No, obok rosną słoneczniki, już przerosły tą kukurydzę.
No jedna. A na tym listku siedzi mucha, ale już odleciała sobie.
Tam mrówki łażą w ogóle.
No. Łażą.
Moje piękne nasturcje spełniają niestety też swoją haniebną rolę, ponieważ nasturcję wysiałam jako wabik na mszycę.
No.
I tutaj ostatnio psikałam koperek, ale chyba jeszcze muszę powtórzyć taki oprysk z sody i z wodą zmieszane. A tutaj zaraz jest nasturcja i w środku o się roi od czarnej mszycy właśnie.
Mhm.
No, wolę, żeby zjadły nasturcję, którą specjalnie posiałam po to, żeby właśnie zwabiała mszycę, niż żeby zeżarła koperki czy jakieś inne rzeczy.
No.
Aczkolwiek tych nasturcji też szkoda, nie?
Koperek.
Takie ładne mają kwiatki.
Mhm.
A poza tym, nie wiem, czy ci mówiłam, nasturcje są jadalne. Te kwiatki można jeść, wiesz?
Słyszałam, gdy mówiłaś do pani Marty w przedszkolu.
Aha, no widzisz, a czyli ty wszystko słyszysz i zapamiętujesz. Dobra, tutaj zaczynają nam się pojawiać też pączki na nagietkach.
Mhm.
Samosiejkach z zeszłego roku nam się powysiewało całe mnóstwo.
Tak. A tam już jest rozkwitnięty.
Idziemy, nie? Skoro już jakieś...
Tam już jest
No skoro już jakiś rozkwitł, no to go pokażemy.
Mhm.
Ten nasz piękny okaz.
A tutaj już niedługo rozkwitnie drugi.
No, lubimy nagietki.
Tak, bo one są zdrowotne.
Zbierać, no, zbieramy też płatki i suszymy, nie?
Aha, na herbatki zdrowotne.
No, jasne.
A tu mamy całe prawie pole truskawek, tak to powiem.
Jarmuż. No nie, no z tymi truskawkami to ci powiem kiepska sprawa jakaś taka jest w tym roku.
No, bo są jakieś...
No ale i tak obrodziły przynajmniej odrobinę, bo w zeszłym roku nie było z nich nic.
No. I są pyszne po prostu.
No tu jarmuże jakoś powyginało.
No. A tutaj jakieś kolory.
Wyginam śmiało ciało, nie?
Co to jest?
To też jest jarmuż, wiesz? To jest jarmuż rosyjski, czy jakoś tak on się nazywa.
Aj.
Od cioci dostałam. No, tu marchewka rośnie, rosną liście jak szalone.
Ej, dlaczego? Jak to możliwe, że tutaj?
Nagietek? No sam się wysiał.
Aha.
Właśnie to są te samosiejki. I tutaj właśnie bardzo dobrze, bo one właśnie też bardzo pomagają roślinkom, nagietki.
Naprawdę?
Tak jak aksamitki, wiesz?
Jej.
<clears throat>
Są podobne.
O, tutaj pietruszka, no a tutaj była kalarepka. Już jedną zjedliśmy, nie?
<laughs> I była przepyszny.
No, za dużo to ty jej tam nie zjadłaś, ty przepyszna.
No wiem, ale...
O, pierwsze pomidorki się już nawet zabarwiają.
Aha.
Tutaj na pomarańczowo na razie.
A ja uwielbiam pomidory.
No, tutaj widzisz, drugi już nawet, o.
Aha.
Tu gdzie on tam się chowa pod listkiem, no.
Jest ciemniejszy. A tam już jest taki przerośnięty, a nadal zielony.
Tu i tutaj. On nie jest przerośnięty, to jest po prostu inna odmiana. To jest dużych pomidorów, wiesz.
O!
No, tylko ciąg...
Jeszcze nigdy nie jadłam dużego pomidora działkowego.
No bo my mieliśmy w zeszłym roku na...
Trochę odsłonię, żeby było bardziej widoczne.
No, ale nie uważaj ostrożnie, tak, żeby nie odpadł.
Mhm.
No, bo w zeszłym roku mieliśmy tylko malutkie pomidorki. Na próbę, tak, żeby zobaczyć, czy w ogóle coś na tej ziemi tutaj urośnie.
Tak. <laughs>
No to nie wiem, co te duże pomidory właśnie takie jakieś takie mają trochę jakieś poskręcane liście.
A to oznacza...
Trzeba by je zdiagnozować, co im dolega.
Co to znaczy?
To zdiagnozować to znaczy dowiedzieć się, co im dolega. Na co chorują albo czego im brakuje.
Raczej to choroba mszyca.
Mszyca? Nie, nie, akurat na pomidorkach mszycy nie zaobserwowałam.
Ja zaobserwowałam dwie.
Dobra, tu są buraki, które wcześniej widzieliście.
Ale nie zapomniałaś o groszku?
O, nie, bo tam na groszku już prawie nic nie ma, wiesz? A tutaj właśnie mam takie buraki posadzone z rozsady, te duże, takie.
Ale tutaj
O, a tutaj między nimi wysiałam jeszcze Prosto do gleby, do gruntu. No niestety słabo rosną przez to, że są zacienione przez te duże. A te duże jeszcze nie są aż na tyle duże, żeby już je powyrywać. Tak jak mówiłam,
O, jedna jest już dosyć duża.
nawet te, które już wyrwałam, to nie były gigantyczne, ale no, kto jeszcze mogę się skrzypem podzielić, bo tego też nam nie brakuje na działce.
Mhm.
Tutaj rukola, dzisiaj troszeczkę trzeba będzie jej też pozrywać.
Aha.
No, pyszna rukola, uwielbiam, nie? A ty? Dla ciebie za ostra chyba troszkę, co?
Jeszcze nie jadłam.
Rukoli nie jadłaś naszej?
Działkowe nie jadłam.
Może jarmużu się troszeczkę też zerwie. No.
<laughs>
Coś chciałaś powiedzieć jeszcze?
Aha.
No, słucham.
Tam mamy kolejny ogródek, a tym w tym takim namiocie jakby rosną brukselki właśnie.
Aha, no to chodź. Znaczy, wiesz co, my już robiliśmy ostatnio oprowadzanie po naszej działeczce, pamiętasz? Aha, bo ja ci chyba tego filmu później nie pokazałam finalnie. Dobra, tu są też pomidorki. Któreś z nich to są tak zwane tygrysie, ale za cholerę nie pamiętam które.
To mają jakby takie paseczki.
No, tutaj jeden taki piękny jakiś okaz nam rośnie pomidora. Przez przypadek znalazł się w sadzonkach tego selera. Nie wiem, jak on tam był, bo seler kupny. Kupowałam sadzonki na ryneczku u nas.
Pora jakoś rośnie.
I ten, wiesz co, właśnie jakoś dziwnie rośnie, nie rośnie. Ja się nie znam. Pierwszy raz w życiu porę sadziłam.
Wygląda jak malutka, duża pora.
No, ale takie coś się tam dziwnego z nią dzieje. Nie miałam czasu śledzić, czytać i się dowiadywać.
Może to mszyca podziemna.
Myślisz, że jest coś takiego jak mszyca podziemna?
Tak.
A może to są takie inne robaczki jakieś podziemne, co?
Ale słyszałam o mszycy podziemnej, która nazywa się inaczej mszyca porowa.
Tak. No. Wow.
Porowa.
Dobra, a tutaj mamy papryczki. Nie wiem, czy w ogóle cokolwiek z nich będzie, bo tu mamy taką jedną małą papryczkę ciemną.
Już chyba widać.
Tak, pierwsza jaka była, to ją nam zeżarły ślimaki. Ja nie chcę się pokazać za dobrze.
No.
Teraz druga się wybarwia, zobaczymy, czy przeżyje, nie?
No.
Tam też widać pomidorki kolejne. No i kapustne, ale kapustne to się za wiele nie zmieniły od ostatniego spaceru, więc nie bardzo jest o czym mówić chyba, wiesz?
A groszek to mój.
O, posprawdzaj właśnie, czy tutaj groszek jakiś nie jest dojrzały, bo ja już widzę co najmniej jeden.
To jest taki gruby dosyć.
No, to pozrywaj. Ja tu mam, ja mam tutaj o w kieszeni. O, ktoś chce groszku? <laughs> Tak, noszę w kieszeni groszek. To był ten, o, ten zwykły groszek, bo to już tak, to już jest końcówka tego groszku, dlatego chciałam...
A to mój jest zwykły? A grobek!
No to zrywaj. W siatkę chciałam go wkładać, ale cukrowego okazało się trochę więcej, więc ten włożyłam do kieszeni. Ale zobacz, ten wygląda jeszcze całkiem ładnie.
Aha.
Ten tak, no jeszcze ujdzie też, można zrywać.
Ale mogę...
No to zrywaj i pakuj do kieszeni.
No.
<laughs>
<laughs>
No tutaj coś się dziwnego z maliną dzieje. To, że była mszyca, to wiemy, ale teraz jeszcze jakieś maliście takie.
Dziwne dosyć.
Przenieśliśmy maliny w to miejsce i chyba im się tutaj nie podoba.
Aha.
Nie chcą rosnąć.
I czytałam...
Już pomijam fakt, że ja w zeszłym roku wszystkie jak leciało obciachałam, bo nie wiedziałam ani które owocują na jednorocznych, a które na dwuletnich, więc wzięłam wszystkie, upitoliłam jak szło.
Mamo, jeszcze jeden groszek!
Dawaj do kieszeni i nie gadaj głupot. <laughs> Dobra, to co? Nasza wielka czereśnia.
I fasolka też tam.
No.
Nasza ogromniasta czereśnia.
Laska Gandalfa, halo, zobacz.
O, laska.
Tutaj nasza laska Gandalfa.
<laughs>
Zaprezentuj laskę Gandalfa, ale tak pokaż, bo to tak naprawdę fajny kawał fajnego kija.
Ring, ring.
<laughs> Dobra, idziemy. Idziemy.
Strasznie fajna i można na takim zagięciu włożyć pachę.
Można pod pachę włożyć. Dobrze.
I gdy ktoś ma jakąś kontuzję, to można trzymać niżej i tak sobie chodzić dla odmiany.
Dobra. Wiesz co, nie ma co gadać, trzeba się brać za robotę, czyli dzisiejszy mój cel: popodwiązywać, poprowadzić, nie pomidorki, linki do ogórków, no.
Pomidor. A to gadam. Ogór.
Dobra. Fu. I tym akcentem, czarując niczym Gandalf, Kalina wyczaruje linki do ogórków. <laughs> Dobra, pa, pa, pa.
Do następnego!
Razu. No to wracając do ogórków, właśnie tak jak na poprzednim filmiku z córką mówiłam, trzeba się zabrać za podwiązywanie. Tutaj już widzicie takie sznureczki, które idą. Zastanawiałam się, jak przymocować. Kiedyś na jednym filmie chyba Kasi In ona opowiadała, że albo przywiązała, albo żeby nie przywiązywać sznurków bezpośrednio do rośliny, bo przy jakimś większym wietrze czy coś, to po prostu wszystko by latało. No i wiadomo, mogłoby wyrwać roślinę, połamać ją i tak dalej. No więc wpadłam na taki pomysł, aby wykorzystać takie mam, no to było dorzucone, jak kupowałam taką folię, którą zerwałam z truskawek, to po prostu się wbijało one, czy te, nie wiem jak to nazwać, bolce trzymały tą folię w ziemi, żeby nie odfrunęła. Wczoraj byłam też w sklepie takim u nas w naszym mieście, to jest sieć sklepów, Teddy chyba się nazywa, czy jakoś tak, takie szwarc, mydło, powidło, wszystko i nic, jak to mówią, ale fajnie, fajna rzecz, bo tak, 38 metrów, 38 chyba, tak, linki za 10 zł, Takiej, wiecie, rafia, czy jak to tam się nazywa. No dobra, nieważne. W każdym bądź razie to. I bardzo fajna rzecz. Już wam pokazuję, muszę wydobyć jedną. Takie o, klipsiki. Pyk, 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 pyk. Ogólnie kupiłam je z myślą o pomidorach, tyle tylko, że zapomniałam, że moje pomidory mają, o tam widać takie grube tyczki i to nie złapie tej tyczki. <laughs> To by się bardziej przydało do pomidorów w szklarniach, które są puszczone właśnie po linkach. No więc, ale ponieważ tutaj do tych moich drutów poprowadziłam właśnie linkę, mocując ją o właśnie w ten sposób do ziemi, postanowiłam te klipsy wykorzystać przy ogórkach. I tutaj one się chyba dużo lepiej sprawdzą. Właśnie tylko chociażby przez to, że właśnie jest cienka linka i ogóreczek. No i co, no prosta sprawa. Po prostu łapiemy. No. Złapiemy takim klipsem tutaj i lineczkę, i ogóreczka, tylko ostrożnie tak, żeby o. I on już gdzieś tam ma tą swoją blokadę, ograniczenie ruchowe, że już na boki za bardzo nie pójdzie i jest szansa, że złapie się o tutaj za lineczkę i pójdzie sobie dalej do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. No, zobaczymy, jak to się sprawdzi. W zeszłym roku ogórki miałam normalnie na ziemi. Później coś tam je zżarło, jak chyba w większości tutaj działek, albo i w ogóle nawet w Polsce słyszałam, że ten sezon zeszłoroczny albo wszędzie pomidory szlag trafił, albo ogórki. Także moje działki to też nie ominęło. Ta zaraza ziemniaczana wlazła na pomidory, a później nie wiem, czy to samo, czy coś innego dopadło też i ogórki. No ale coś tam zebrałam w zeszłym roku. Parę słoiczków się zakisiło. W tym roku mam... Nie mam dużo więcej tych ogórków, ale już próbuję je właśnie poprowadzić pionowo do góry. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo mówię, pierwszy raz to robię. Także trzymajcie kciuki. Wbijam dalej haki. Tak. W sumie gotowe. Tak z daleka się mniej więcej to prezentuje. Całą konstrukcję w ogóle jeszcze, oj, w kwietniu chyba, <laughs> czyli grubo przed sezonem ogórkowym, jeszcze postawił mój mąż, zmuszony to poniekąd do tego.
No nie była ona wtedy jeszcze tak do końca przemyślana, ponieważ teraz mamy takie, o jak widzicie tutaj takie V, a chyba bardziej by było też pod względem tego, żeby się dostać do samych ogórków, jak już się pojawią, żeby to było pochylone, a to drugie stało prosto. Chyba tak byłoby czytelniej wtedy i łatwiej by się zbierało ogórki. No nie wiem, nie mam przetestowanej ani jednej, ani drugiej wersji jeszcze. W tym roku będzie pierwszy raz, więc okaże się w praktyce, jak już te ogóreczki sobie podrosną. Na razie i tak są jeszcze za małe, żeby w ogóle je nawet podwiązywać. Zaledwie tam w paru miejscach, gdzieś tam, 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 tam udało mi się może jeszcze w dwóch, trzech tymi spinkami je zczepić. Zresztą same spinki, fajna rzecz. O, tadam, tutaj no, nie posiadam już oryginalnego opakowania, mam tam jeszcze gdzieś w domku chyba drugie opakowanie z metką, ale taki zestawik. Tutaj był cały rządek tych większych i na brzegach po 5 sztuk, czyli 10 łącznie, znaczy mniejsze na brzegach, a w środku większe, o takie, nie? I ten taki cały zestawik 5 zł kosztował właśnie w tym Tedim. Zdziwiłam się widząc to tam, no ale tak mega pozytywnie, bo widziałam właśnie na różnych filmikach te spineczki do tych rzeczy i one są bardzo fajne, na pewno wygodniejsze niż takie obwiązywanie sznurkami czy pomidorów. No tak jak wam mówiłam poprzednio, pomidory mi tutaj tak się nie, to się do pomidorów nie sprawdza, chyba dopiero jakbym miała szklarnię czy folię. Dobra, nieważne. W każdym razie udało mi się te lineczki poprowadzić. Zobaczymy, czy ogórki będą współpracowały z moją koncepcją. No i co? No i tyle w sumie. No tutaj jeszcze mi zostało troszeczkę akcesorii, no ale to nic, to się zawsze przyda na działeczce. Także pozdrawiam Was serdecznie z pomiędzy ogórków, cukinii i stóp mojej córki oraz pomidorów.
<laughs> A to ja!
Tak, to ty, to ty. No i kopereczek. Kopereczek objadany przez mszycę. Coś mi się wydaje, że skończy się na tym, żeby kupić, bo nie wiem, czy jeszcze zdążę.
I buraczki.
No, może spróbuję, wysieję gdzieś nowy. Zanim się ogórki pojawią, to może jeszcze wyrośnie jakimś cudem. No nic, w każdym bądź razie praca na dziś skończona, można się obijać, nie? Nie, nie, co ty, nie ma obijania. Zapomniałam, że trzeba jeszcze pozrywać. Co? Rukole, tak? Rukole, jarmuż i sałaty. Tak, będziemy znowu żywić się samą zieleninką.
Uwielbiam zieleninę.
No tak, ja wiem, jak ty uwielbiasz zieleninę, no.
Lubię.
Z zieleniny lubisz pomidory. <laughs> Nie? Dobra, okej.
Pomidory to nie jest zielenina.
No właśnie, o. Trzeba tutaj trochę, przydałoby się trochę odchwaścić.
To jest sałata.
O, skrzyp, skrzypu.
Cholerny skrzyp, wszędzie skrzyp. Niech go szlag.
Cholera.
Ty, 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 ty. Dobra, kończymy. Kończymy tym miłym akcentem, tak?
Cholercie.
Co masz? A spinkę masz, tak?
To jest spinka.
To jest taka spinka tutaj co do ogóreczków.
Mi się zepsuła.
Sama się nie zepsuła, proszę pani. To my pani już podziękowaliśmy.
Bing, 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 bing.
No, na razie.
Na razie.
Na zrazie.
Pa, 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 pa.
Jezu. Heja.